Ej, są już wyniki matur. Widziałam, Aga właśnie wysłała swoje na grupę. O matko, już patrzę. Czy ona ma piętnaście procent z geografii? Na to wygląda. Czekaj, na co ona chciała iść na studia? Stosunki międzynarodowe. piętnaście procent z gegry, to ona pewnie nawet nie zna sąsiadów Polski. No niektórzy posłowie też nie znają, ale czytaj dalej. Z angielskiego pięć procent? Ja nie wiem, jak ona chce te stosunki międzynarodowe budować. Z takim wynikiem z Anglika to ona się nawet z gościem w kebabie nie dogada, a co dopiero w parlamencie. Jak ona się na te stosunki międzynarodowe dostanie, to będzie koniec. To będzie kaplica. Przecież jak my będziemy mieć takich dyplomatów, to za dwa lata nas znowu na mapie świata nie będzie. pięć procent z angielskiego, nie no, szczerze wstyd. No szczerze wstyd. Dobra, sprawdzam, jak mi poszło. No i jak tam? Z angielskiego pięć procent. Oh. No, ale ja się nie wybieram na stosunki międzynarodowe. No dokładnie, u ciebie to jest inna sytuacja. No właśnie. Nie, u ciebie to jest nawet dobry wynik, szczerze. No, mogło być gorzej. Mogło być dwa procent. O, właśnie. Tato, kran nie działa! Nie, kran nie działa, tylko wody nie ma. Jak to nie ma wody? To jak ja mam zmyć odżywkę? Nie wiem. Tego co widzę, to nie pada akurat. Także deszcz odpada. Bardzo śmieszne. Juhu, czyli dzisiaj nie trzeba się myć? Trzeba, ale nie ma wody. Ech, no to dzień dziecka. Najlepszy dzień w moim życiu! A co ty robisz w tym momencie? No jakoś muszę zmyć to z włosów. Wodą mineralną? Jak nie, to będę chodzić w tłustych cały dzień. Ty myślisz, że ja śpię na pieniądzach? Jak puszczą wodę, to zmyjesz. A jak nie, to cię mogę zaraz maszynką objechać i nie będzie problemu. Ja zawsze mówiłem, że z tymi waszymi włosami to więcej zachodu niż pożytku. Mama też odetchnie, że wszędzie się kłaki nie walają i odkurzać nie trzeba. Ścinaj! Nie! No to jedziemy. Mitologia? Przecież to jest materiał z podstawówki. Wiedziałam, żeby na tę maturę to się w ogóle nie uczyć. A ja dla tego dziadostwa poświęciłam melanż w majówkę. Herkules. Podstawówka Herkulesa to jeszcze z bajki Disneya znam. Pięciolatek by to napisał. Rozmowy Polikarpa ze śmiercią. Przecież ja tu nie rozumiem ani słowa. Przepraszam, czy ten tekst jest na pewno po polsku? Może dostałam ukraiński arkusz. No dobra, z tym pięciolatkiem to może trochę przesadziłam. I jednak dobrze, że chwilę się uczyłam. O, tango! To znam, to lubię. Ostatnio tango to u Jeleniewskiej widziałam w Tańcu z Gwiazdami. I taka piosenka jest, polskie tango. Ale to chyba nie pomoże. Dobra, takie tango to strzelam. No i wypracowanie. Czy Daniel z maturalnych znowu przewidział temat? Nie. I po co ja dziesięć godzin straciłam na oglądanie serialu Lalka? Jak tylko wyjdę z tej sali, daję mu unfollow. I wy tak możecie do szkoły chodzić? Przecież dziecko, jak ty wyglądasz? Jak pół dupy z zakrzoka. Nie no, bez tego makijażu to ci dużo ładniej. Nie wiem, za moich czasów to się dziewczyny tak nie malowały. Jak nie, co ty opowiadasz? Co, no ty się malowałaś w jej wieku? Oczywiście, że tak. Wszystkie żeśmy się malowały.
Zwiodła mnie makijażem. Za komuny to se babcia usta burakiem malowała. Już tyle masz tej tapety, że aż się świecisz.
Tato, to jest rozświetlacz.
To specjalnie? Boże, już naprawdę, ni to ładne, ni to fajne. Faceci wolą naturalną piękność. A ty masz katar, że masz taki cały czerwony nos, policzki?
Mhm. Nie, mam nałożony róż.
Następne wynalazki. A co ty masz takie kreski na tym nosie? To jest konturowanie. Teraz dziewczyny sobie wszystko konturują. Policzki, dekolt. Co? Dobra, wchodź i idziemy od razu do mojego pokoju.
A nie pokażesz mi domu?
A po co? Zabawki są u mnie, to nic tam więcej nie trzeba.
No, łazienka.
Trzeba się było wysikać u siebie. Chodź, zaraz ci wszystko pokażę. Zobacz, światło włącza się tutaj. Tu mam taką poduszkę, ale to nie jest taka zwykła z marketu, to jest ortopedyczna.
Ale bajer, to kręgosłup ci pewnie podziękuje.
Zobacz, tu mamy bananowca. Wiesz, jak ciężko utrzymać w naszym klimacie to dziadostwo przy życiu? Dlatego tak naprawdę jest sztuczne.
Uuu, a łazienkę gdzie macie?
Łazienka? No chwila, najpierw ci ważne rzeczy pokazuję.
No w końcu kuchnia. To dasz mi herbatki?
Nie no, do kuchni to się nie przychodzi na herbatę, tylko żeby to zobaczyć. Niby zwykła łyżeczka, ale tak naprawdę to taka specjalna, żeby nie zmieniała smaku kawioru.
Ty jesz kawior?
No jak spłacę kredyt i będzie mnie stać, to mam już łyżeczkę.
A macie jakieś PlayStation, strefę rozrywki może?
Rozrywka? No pewnie, patrz jaką mam kolekcję ścierek. W sumie jak już cię oprowadzam, to wszystko pokażę. Tu normalnie śpi pies, ale stary jak mnie zdenerwuje, to też się zmieści. I co, tak będziemy w ciszy jechać? Trochę stypa. No to puść coś tam z tych moich zapisanych playlist na Spotify, okej? Pościelówy z lat osiemdziesiątych? Co, nie wiesz, co to są pościelówy? A powinnam wiedzieć? Darek. No co, takie wolne piosenki? Dobra, czytaj dalej. Tango przytulango, prywatka z dziewczynami. No co, tu mam takie bardziej romantyczne. Masz jakąś normalną playlistę? Normalne. Ciekawe, jakie ty masz playlisty. Nie no, miejsce jakie chcesz. Jak się nie podoba, to przecież na Spotify możecie stworzyć własne playlisty. Przestańcie gadać, bo mnie rozpraszacie. Wszyscy tak wokół kaszlą, smarkają. Dobrze, że jesteśmy w Starbucksie, tu się nie da zarazić.
Ej, a czemu to nie jest w świątecznym kubeczku?
Kurczę, droga ta kawa, mogłam wcześniej napisać, to może za storkę by mi dali.
Cyknij mi fotkę. Czekaj, teraz widać logo.
Ej, to w ogóle nie smakuje jak kawa, ale kubeczek ładny.
Ale ono jest na mleku bez laktozy?
Myślisz, że mogę oznaczyć Little Monster? To jej ulubiony napój w Starbucksie.
W sumie nie lubię matchy, ale zielony pasuje mi do feedu na Instagramie.
Jest jedna rzecz, której nie trawię co najmniej tak samo jak herbaty miętowej. Kuchnia azjatycka. No, może oprócz sushi. Ale jakieś sajgonki, pad thaie. Nie przepadam. Mój znajomy twierdzi, że to dlatego, że nie próbowałam jeszcze Noodle Street.
Postanowiłam to sprawdzić. Ostatnia próba nawrócenia mnie na azjatyckie żarcie. Po dotarciu na miejsce przywitała nas przystawka.
Takie
Smażone pierożki z wieprzowiną. Pierwsze zaskoczenie.
były naprawdę dobre.
Mogłabym je jeść do meczu zamiast chipsów. A to już o czym świadczy. No ale teraz prawdziwy hit. Tajska mleczna herbatka.
Różowa!
Jeśli przekonywać mnie do wschodnich smaków, to tylko tak.
Warstwa wizualna oddaje, ale w smaku to była naprawdę jedna z pyszniejszych rzeczy, jakie piłam. Słodkie, różane. Ja tam czułam nutę miodu, ale w sumie nie wiem, czy w tym jest miód. W tym lokalu możecie zamówić sobie nudle spersonalizowane, bo sami wybieracie sobie najpierw smak, później makaron i jakie mięso, czy tofu, czy co tam chcecie. Ja z polecenia właściciela wybrałam sobie opcję z kaczką. I znowu się zaskoczyłam, bo była serio pyszna. A przecież to niemożliwe, żeby azjatyckie żarcie mi smakowało. Zawsze też myślałam, że te wschodnie dania są ostre, a to nie było, więc kolejny plus. No ale to nie był taki Chińczyk z galerii handlowej, bo lokal prowadzi para, Polak i Tajka. I to czuć. Także całe życie odmawiałam. Ale jak teraz ktoś zaprosi mnie na tajskie, zwłaszcza takie, to ja jednak mogę iść. Zaproszenia przyjmuję w komentarzach. A tu macie jeszcze namiary na lokal. Zapiszcie sobie na później.
Kiedy liczba jest podzielna przez dziewięć? A kiedy dzieli się przez dziewięć? Matko jedyna. No i to nasze ostatnie chwile w tym budynku. Szkoda, że to się tak szybko skończyło. Niby jeszcze się nie skończyło, ale już jutro wystawianie ocen. No, czyli od pojutrze już wakacje. Aga, jak ty nie wiesz takich rzeczy tydzień przed egzaminem, to czemu ja miałabym cię w ogóle dopuścić do matury? Proszę pani, myślę, że mam dwa naprawdę mocne argumenty. Nawet mnie nie denerwuj. Wiesz, co jest straszne? Nie wiem, wszystko, że my mamy za dwa tygodnie maturę, a ja się dopiero dosłownie minutę temu dowiedziałam, że Wokulski wcale nie był ojcem Łęckiej. Ty też czytałaś to samo streszczenie? Ja też tak myślałam. Skąd miałam wiedzieć, że jednak chodzi o sugar daddy, a nie daddy? Typowo. Tak blisko kardynała w rozprawce. No ale lepiej późno niż później. Wolę się dowiedzieć teraz niż w sierpniu.
Okej, woda jest, kanapki zabrane, kabanosy są. Chyba o niczym nie zapomniałam. A wzięłaś na przykład ręczniki? Piżamę? Chyba tak. Ale bez tego jakoś przeżyję, a bez jedzenia człowiek długo nie pociągnie. Dobra, trzeba zaplanować jakieś zwiedzanie. Właśnie już o tym myślałam. Najpierw śniadaniownia na rynku. Tysiąc opinii, cztery przecinek osiem gwiazdki. Powinno być okej. Ej, ale mi chodzi o jakieś zabytki. Kawiarnia w zabytkowej kamienicy dopiero na deser. A ty tylko o jednym. Witam na spływie kajakowym. Każdego z Państwa proszę o zabranie kapoku z bagażnika. Przepraszam, a czy jest w tych kapokach jakaś kieszonka? A na co pani kieszonka na środku jeziora? No jak to na co? Na kabanosy chociażby. Głodny kapitan statku to zły kapitan statku. Pani nie ma kapitanować, tylko wiosłować. Z kabanosem w ręku nie da rady. No dobrze, to włożę do plecaka i będzie na czas postoju. Super, z tyłu kajaka jest schowek na bagaże. Ale one nie zmokną? Słucham? No wie pan, moje kabanosy są takie suche, kruche, berliniste. Jak pani sobie włoży plecak do worka, to nadal będą suche. Ty, bo maturę się na papierze pisze. A ja wzięłam tylko Apple Pencil. Przepraszam, ma pani może długopis? Dziękuję bardzo. Prawie oblałam, a jeszcze nawet nie zaczęłam. Dobra, motyw przemiany, to łatwe. Ksiądz Robak to wiadomo, a taki przykład z życia? Latex coach, która już nie nosi lateksu. O wyraźniejszą przemianę to ciężko w całej kulturze. Jak mam taki dobry przykład, to w sumie może tego księdza Robaka wywalę. Podaj przykład utopii. Utopii? Miłosz Skierski ostatnio wydał taką piosenkę. Tonę? Pewnie tam się utopi. Czuję, że tonę. Teraz całą maturę będę to miała w głowie. Oj dobra, tu ciężkie się wylosowało. Motyw samotności. Co by tu...
Mój mąż oczywiście podpisał się na mojej liście.
No a potem zmarł.
No przecież po stracie męża to musi być strasznie samotna kobieta. No i teraz najgorsze. Rozprawka. Przez tę bliską relację z czatem G P T nie pamiętam, kiedy ostatni raz coś sama napisałam. Dobrze, że mam to. Okulary z czatem. Halo, czemu to nie działa? Wiedziałam, żeby sprzętu na maturę nie zamawiać z Temu. Tato potrzebuje trzy stówy na nowe okulary. Ile? Ty myślisz, że ja nie mam na co pieniędzy wydawać? Nowe okulary się zachciało. Nie no, chodzisz w starych. Mnie nie obchodzi, że te oprawki są już niemodne. Nie chodzi o niemodne oprawki, tylko pogłębiła mi się wada, nic nie widzę. Jak nic nie widzisz? Ile widzisz palców? Tato, wady wzroku tak nie działają. Po prostu mam rozmazany obraz. To ty opowiadasz, to jak niby działają? W tych okularach to jakbyś stał dziesięć metrów dalej, mogłabym cię nie rozpoznać. Słucham? Ja na ciebie całe życie tyram, a ty byś mnie na ulicy nie poznała? Wszystko przez te ekrany. Mówiłem matce, nie kupuj jej żadnego telefonu w wieku dziesięciu lat. I teraz proszę, same problemy. Okuliści, psycholodzy, wszystko przez ten telefon. Patrz, ja mam taki telefon, pięćdziesiąt lat na karku i nigdy okularów nie miałem. Żadne nowe okulary nie będą kupowane. Mniej telefonu, więcej soku z marchewki, witaminka A i do widzenia.